1964 rok. Kapłani zamordowani w Dachau. Pamięci kapłanów wiernych, niezłomnych w miłości, aż do śmierci męczeńskiej w obozach koncentracyjnych. Kardynał Leduchowski. Panie Boże, jak Ci dziękować? Królowa Polski. Nasz kardynał Leduchowski narodził się dla Ojczyzny Niebieskiej 22 lipca 1902 roku w Rzymie. W rocznicę zwycięstwa Adolfa IV 22 lipca 1227 roku w Remychów. Zwyciężył razem tam z bratem Brunonem księcia Waldemara, króla Duńii. Owocem tego zwycięstwa był również polityka małżeństw między ich potomkami. Była również to związana trzecia królowa Polski, Małgorzata Brandenburska, urodzona w Berlinie, który ufundował jej dziadek. Oto trzeci pobożny. Koronowana w Gnieźnie 26 czerwca w 1295 roku.
Razem z mężem Przemysławem II byli to potomkowie świętej Jadwigi Śląskiej, która była wnuczką Jadwigi Wittelsbach, zmarłej 16 lipca 1176 roku w Dachau. Jej potomkiem był Maksymilian Emanuel Wittelsbach, urodzony 11 lipca 1662 roku w niemieckim Rzymie, Monachium, mąż Teresy Kunegundy Sobieskiej, regentki Bawarii, urodzonej 4 marca 1676 roku i koronowanej na Wawelu 2 lutego 1676 roku, właścicielki Dachau, żyjącej na wygnaniu w Wenecji od 14 maja 1705 roku. W Wenecji 13 grudnia w 1707 roku adoptowała syna króla Armenii Jana Chrzciciela Aretina, urodzonego w Konstantynopolu 24 czerwca 1706 roku. W dniu, kiedy adoptowała syna króla Armenii, w Krakowie, w kościele świętego Kazimierza ukazał się Jezus Miłosierny. Jezus Miłosierny. Ukazał się na zakończenie zarazy, gdy wszyscy modlili się do litanią do imienia Jezus. Moc, wielka moc imienia Jezusa. Jezus Miłosierny wyszedł z obrazu Jezusa Miłosiernego z kościoła ku czci Bożego Miłosierdzia, który znajduje się jako filiala Wawelu pod Wawelem na ulicy Smoleńsk, Bożego Miłosierdzia Felicjanek. Jezu, ufam Tobie. Nasz święty kardynale Ledochowski, wspomóż nas. Kapłani, która ofiara została przyjęta przez Boga Miłosiernego. Kapłani Serca Jezusowego, wspomóżcie nas. Dzisiaj 77. rocznica święceń kapłańskich Kazimierza Majdańskiego. Było tam 29 lipca 1945 roku w Paryżu 111 kapłanów, 111 duchownych z Dachau. Dowiedziałam się o tym 29 lipca w 2005 roku w Hamburgu, w 111. rocznicę śmierci świętego Ludwika Martin, taty świętej Tereski, mojej patronki. Wszyscy święci, święci Boży, wspomóżcie nas i wspomóżcie również naszego księdza Michała Woźnickiego, pielgrzymującego do Gietrzwałdu, gdzie Matka Boska objawiła się 27 czerwca w 1877 roku. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu Chryste, Synu Dawida, zlituj się nad nami.